Witam. Jak już wróciliśmy na YouTube'a, to co? To wpadłem na pomysł, jako że nie było mnie na pierwszym odcinku powrotnym, to że nagram sobie odcinek solo, takiego vlożka. Jak spędzam dzień jako osoba jeszcze chodząca do szkoły, jako osoba trenująca, co tam się będzie wyprawiało. Co najpierw plan dnia jest taki, że najpierw sobie coś zjemy, potem polecimy do szkółki, potem po szkółce polecimy na trenio, wieczorem może pochillujemy, coś się pouczymy. No i co, trochę z wami pogadam, trochę coś do was powiem, co się działo przez ten czas, trochę opowiem o chłopakach, bo chyba brakowało czegoś takiego, żeby pomówić o nas. No, także zapraszam. Witam jeszcze raz, tak już tak na świeżo, tak ze świeżą głową, świeżo umyty, świeżo ubrany. Dzień dobry, witam Polsko, cześć. Nie no, to dotrze, ale hejka. Miłego dnia przede wszystkim. Co tam? Plany się troszeczkę zmieniły. Jadę zaraz na Gołta, jadę do chłopaków na siłkę, jem śniadanko. W moim przypadku to są 3 tosty jakby. Nie lubię najadać się z rana, to jest mój problem. Myślę, że do tego wleci jeszcze jakiś owoc, jakiś bananik, może jabłuszko, żeby dodać tam troszeczkę energii, może jakaś kawusia jeszcze doleci do tego. Jadę na Gołta, ja tam ogólnie nie chodzę na siłownię, zmieniłem siłkę. A to nie będę mówił czemu, ale zmieniłem. Chłopaki tam dalej są. Myślę, że dzisiaj pewnie trening z cynkiem jakiś, z cynkiem leci, bo tak jakoś godzinowo się zgraliśmy, ja tam mam jeszcze 2-3 godzinki zapasu, więc myślę, że w treniu się zmieszczę. No i potem polecimy do szkółki. Mamy w takim razie jeszcze czas dzisiaj wieczorkiem, więc może coś porobimy, może coś gdzieś wyjdziemy, może coś kurwa z ludźmi się pokręcimy, wiecie jak jest. No, chciałem pokazać, jak wygląda moje śniadanie. Wygląda to ono w ten sposób. Nie jest ono zachwycające, tak szczerze, ale jak kiedyś liczyłem, to to ma tak z 700, może nie 700, bo to jest teraz inny chleb, ale chyba około 600 kalorii, 700. No tak jak mówiłem, nie lubię się napychać z rańca, nie lubię być taki najedzony, bo czuję się ociążale przez cały dzień potem. No, takie kulturalne myślę śniadanko. I tak dzisiaj delikatnie polecimy trening, bo mam rozjebaną łydkę przez dźwiganie w weekend, bo pomagałem w przeprowadzce. Let's go, champ, jak to mówią, let's go. No co, niestety nie udało się złapać Kicka, bo właśnie mijaliśmy się jak jechał, szkoda, że tego nie nagrałem, ale jak wiadomo nie można używać telefonu podczas jazdy, aktualnie stoję na miejscu. I co? Czekamy na cynka i jedziemy na trenio. Co? Dojechaliśmy na Gołcika, jest furka. Dobrze, że to się nagrało, akurat nagrywanie łączyłem. Cynka się rozgrzewa. Pięknie, proszę państwa. Już sobie przypominam, dlaczego kochałem tego Gołta właśnie. Jest kurwa tak głośno zawsze. Ty nie można usłyszeć swoich myśli. Na razie kulturalna rozgrzeweczka i wjeżdżamy zaraz w główne seryjki.
Co ty robisz?
Tak, chuj, tak szczerze. Tutaj to jest taki scam. U mnie to są sztywne zasady na siłowni, a tu 20 to jest maksymalnie jest 15. I widzicie, w wszystkich naszych obliczeniach matematycznych doszliśmy do tego, że tu nie chodzi o ciężary, a chodzi o gryf, który waży chuj wie ile tak naprawdę, chyba tam 17,5, czy jak mieliście 70, znaczy nie wiem ile waży gryf, ale jak mieliście 70, musieliście odejmować 5 kilo. I czyli mieliście 65, jak mieliście 75, musieliście na gryfie, musieliście odjąć 5 kilo i mieliście 70. I do tego doszliśmy z Tynkiem, że jest to błąd gryfa, nie ciężarów. I co, zmieniamy gryf i dopiero tak naprawdę teraz się zaczynają serie, bo nikt nie wiedział, ile wyciska. No i właśnie, to jest problem, to jest problem.
Serio, ja bym coś mądrego powiedział, ale ja nic mądrego nie powiem dzisiaj, bo...
Ale ty to nic mądrego chyba nie masz do... Nie no, bo coś tam się mądrzyło, że close grip i tak dalej, tak?
Tak, mówiłem.
Jesteś pan specjalista, kurwa.
Tak, coś tam wiem.
Ja rozpiszesz trening mojej babci?
Tak. I dietę też.
Dietę mojej babci rozpiszesz?
Też piszę, no.
A ile chcesz za...
Zapraszam, kontakt DM.
<laughs> A ile chcesz za taką przyjemność? Nie, to to robi z pasji, więc ty nic za to nie chcesz.
Ja to robię z pasji, nic nie chcę od nikogo.
Tak, więc piszcie na Instagramie Kuźnia Estetyki, Cynek wam odpisze.
Tak. Ułożę wam taki plan.
Ja pierdolę, nikt wam takiego planu nie ułoży, przysięgam.
Serio.
Jebana strefa go, co?
Stary, nie wiem.
<laughs> Śmiesznie byś tak kurwa. Żeby znaleźć takiego dwumetrowego skurwysyna, co by tak przed tobą chodził. Tak się nagrywał.
Dobra, weź, kurwa, przestań gadać, ja nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
Nie no.
Poleciałem w chuja, nie nagrałem. <laughs> Zapomniałem znowu, bo Cynek mnie zagadał jak zwykle. Taka prawda, no. Cóż, no poszło 65 na 5. Trzy klaty skończyłem, nagrałem wam chyba tylko jedną serię i to jeszcze na tym niewłaściwym gryfie. <laughs> Także no petarda ogólnie, zapomniałem o wszystkim. No teraz martwy ciąg na hantlach, na nogach. Tak, taki szybki, 3 serie na 12.
Na hantlach, na nogach.
Na hantlach, na nogach. Co, no klata lekko, tak lekko. Trzeba będzie coś ciężar pozwiększyć, trzeba będzie chyba coś 65 założyć, coś tam się pobawić. No i co? Zobaczymy, tak? Idziemy dalej z tym. Tak noga ciągnie. Nie jest to za przyjemne się ciąga, szczerze mówiąc.
Jak boli, to rośnie, kurwa.
Szczególnie na hantlach, które mają w nazwie pół, ale zrobione. Jeszcze dwie seryjki tego, ale nie wiem, czy dam radę, bo mnie strasznie czwórka ciągnie. Nie czuję się za dobrze, więc to nie trzeba będzie pogotowia wzywać.
Ja nie wiem, co on odpierdala.
Idzie czułamen bez rzeczy, pali kurwa papieroska, nie będzie go widać. Chuj wie co on odpierdala, ty, on rzeczy nie ma, a mówi, że będzie na siłowni na trening.
To jak ten, jak Bumi ostatnio.
Czemu mówi?
Przyjechał na siłownię i on mówi tak.
No.
Dobra, ja siady robię. Wsadził wszystko do siadów.
<laughs>
Wiadomo, wcześniej się przebrał i tak dalej. Zrobił dwie serie, poszedł na kanapę i siedział półtorej godziny. Mówi tak, dobra, to pierdolę dzisiaj.
Bo mi to też jest taki wariat właśnie. I dawno, ej, a może Bumi niech nagrywa vlogi solo? To był człowieku taki rozpierdol, jak on tym Peugeotem by dociskał do roboty.
No, to by mogło być, to był dobry content.
To by było dobre. A myślisz, że go namówimy na to?
Tak, nie, nie wiem.
Nie, mi się wydaje, że nie. Że on się... Cynek jęczy, że robi <laughs> od 9 tygodni 70. Chłop wygląda człowieku jak budowlaniec, a macha 70 w naszej serii. No ale to chyba o to w tym wszystkim chodzi. Chyba tak powinno być. Tak mu nasz kochany trener Kicek rozpisał, taki mają blok treningowy. Muszę zobaczyć. Pojebane. Dobra, zrobiłem ściąganie, dwie seryjki, tylko tam na 10 i na 14. Teraz robimy sobie hamerka. Jest ciężko w sumie, bo nie jestem przyzwyczajony do tego hamera, jest zupełnie inny niż tam u mnie na siłowni. Ale w porządku, tak czy siak czuję klatę. Cynek skończył klatówę w końcu po godzinie, czy tam półtorej w sumie. Ja coraz bardziej się śpieszę, bo coraz szybciej muszę spierdalać stąd, bo zaraz mam lekcję. Ale to tam wiecie. A teraz są rzeczy ważne i ważniejsze, tak? Co? Nie wiem, co wam mogę jeszcze powiedzieć. Uważam, że nagrywam to strasznie wyrywkowo, ale ciężko mi jest to wszystko tak pokazać, jak ja to robię i tak dalej, jeżeli ktoś za mną nie chodzi z kamerą, nie? Tak samo będzie w szkole, w sensie nie będę nagrywał wszystkiego, bo myślę, że nie wszyscy będą chcieli być na kamerze i nie wszyscy chcieliby się pokazać, więc raczej będzie takie bardzo wyrywkowo tam.
Coś tam kurde mówi.
Czołaniec przyszedł, już klasyk. Proszę o pozę numer 1, przodem. Poza numer 1 przodem.
Pierdolamy się w kadr.
Dzięki, kurwo jebana, przejdź. Będzie poza numer 2. Poza numer 3, Czułamena. No jest jaki jest, tak, jest taki sen, nie?
No. Dobra, segment siłowni w sumie możemy uznać za zakończony. Zrobiłem wszystko, zrobiłem plecy, zrobiłem biceps, triceps, klatę. Zrobiłem wszystko tak naprawdę. Tak naprawdę zaraz idziemy się przebierać, lecimy do szkółki. No i tak jak mówiłem, w szkółce chyba nie ponagrywam za dużo, po prostu bo cenię prywatność innych i nie chcę też, żeby ktoś mi zwracał uwagę na to, że chodzę z kamerą czy coś takiego, że nagrywam każdego, żeby to nie było jakieś pojebane. No i co? No i widzimy się zaraz pewnie w samochodzie. Dobra, Cynko. Trzymaj się.
Trzymaj się.
Do zobaczenia. Może jeszcze kiedyś w tym tygodniu, może wpadnę na tą siłownię piękną.
Miłej szkółki.
Chociaż nie wiem.
Dobra, nie dawaj się tam w tej szkole, pamiętaj.
Dobra. Co ty będziesz? <laughs> Dobra. Spierdalamy stąd. Chuja.
Tego nie próbowaliśmy.
No testuj, testuj, bo są urodziny Gołsika, dawaj. Wklejaj się, jakbyś nie jadł tego wcześniej. Ty książulo, żebyś się kurwa nie udusił. <laughs> Człowieku, ludzie oglądają to do jedzenia, ty plujesz, człowieku. Jesteś normalny?
No ale średnie.
<laughs> Nie mów tak, bo mam nadzieję, że kurwa zakaz wstępu.
Nie. Dobre. Mi to smakuje.
Smakuje ci tak? Pyszne, pyszne, najlepsze na świecie.
No.
Mulla, tak? <laughs> Dobra, siema czułamen, spierdalam. No to mój jebaną łapą. Dobra, nara. No co?
Bluetooth connected successfully.
No, jesteśmy po treningu. Ocenka treningu, szczerze mówiąc, nie było jakoś mega ciężko, nie spompowałem się ani nic, raczej bardzo delikatnie. Starałem się nie żyłować ani nic takiego, bo mam po pobieraniu krwi po prostu plamę na lewej ręce i mam siniaka takiego dużego rozlanego. Nie chciałbym. I boli mnie to w każdym razie. Nóg też za bardzo nie robiłem, chociaż miałem dzisiaj tam jedno ćwiczonko, właśnie ten martwy, co starałem się go nie żyłować, bo strasznie, strasznie mnie boli noga prawa i lewa. Jestem ogólnie, mam 18 lat, czy zaraz 19, a jestem kontuzjowany, jakbym miał z 4 dychy, to jest jakieś zwariowane. Dobra, lecimy do szkoły. Na angielski zaczynam od angielskiego, potem nie pamiętam, biologia, matematyka i chyba jakieś zawodowe. Ale no, idziemy. Tak jak mówiłem, w szkole chyba za dużo nie ponagrywam po prostu, bo nie wiem, czy to jest dobre i odpowiednie miejsce do nagrywania, bo niektórzy ludzie nie wiedzą, jak się obchodzić z kamerą i mimo że ja też specjalistą nie jestem, ale wiadomo, zaraz padnie jakieś głupie słownictwo, potem za dużo materiału nie będzie, to w ogóle nie ma co się tam męczyć z tym. Delikatnie coś tam ponagrywam, jakieś przebitki może z jakichś cudownych lekcji i tyle, nie? I tyle po prostu będziemy się męczyć i wracamy do domku, po szkółce jakiś obiadek wjedzie, może coś w szkółce jeszcze wpadnie do żarcia, zobaczymy. I zobaczymy, może coś po szkółce jeszcze poszpącimy, nie wiem, zobaczymy. Dobra, to widzimy się w szkółce. Nara.
Dla mnie dobrze,
Podpisałem jej krążek. Dobra, tak to leciało. Jeszcze wykończę.
A few moments later.
No widzowie, sytuacja szybko się zmieniła. Nie pokazywałem wam nic ze szkoły, bo uważam, że to w sumie bez sensu, bo to tak naprawdę się nic ciekawego nie dzieje. Lekcje, lekcje, lekcjami. Dostałem dobrą ocenkę, wszystko w porządku jest. Teraz będziemy jechać właśnie z Patryczkiem na wtorkowy kubek z KFC sobie wstrzymać. W sumie uważam, że zasłużyłem za taki dobry dzień. Trzeba się nagradzać, pamiętajcie, trzeba być sprawiedliwym wobec siebie. Także co? Także zobaczymy się pod KFC pewnie. Dam wam znać, pokażę wam co i jak. Pogadamy trochę z Patryczkiem, co tam u niego, kim on jest i czym się zajmuje w życiu. No, także widzimy się pod KFC. Pozdro! Tak jak mówiłem, z Patrysiem właśnie, jest Patryś. Stoimy sobie pod KFC. Zjedliśmy sobie kurczaczki kulturalnie. Dzisiaj był dzień treningowy. Tak naprawdę dzień się już na mnie kończy, bo jeden...
Bomber też gra chyba, że będzie 2-0.
<laughs> Co?
Bomber też gra, że będzie 2-0 dla tej Katariny.
Tak. Dobra, i no, dla mnie się dzień tak naprawdę kończy, bo co? No bo co, wracam do domu i zamulam się, nie? I odpoczywam po tym całym dniu szkolnym i po dniu treningowym. Także tak naprawdę mogę to już zakończyć. Chyba że coś jeszcze będę robił, to dogram, ale raczej wątpię. Bo przed mną ciężka nauka, kurwa. Także co? Także dzięki widzowie. Kuźnia jest z wami, wy jesteście z Kuźnią i się słyszymy na kanale i na przyszłych odcinkach. Elo.